Komputer z podzespołami Cooler Mastera, biała obudowa z podświetleniem, ale także chłodzenie powietrzne z L E D-ami. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy zestaw Cooler Mastera jest w okolicach osiemset złotych. Właściwie obudowa kosztuje okolice pięćset sześćdziesiąt złotych, chłodzenie mniej więcej dwieście dwadzieścia złotych. Model obudowy jest to Cooler Master Mesh pięćset dwadzieścia. Mesh oznacza to nic innego jak to, że jest siatka na przodzie obudowy i takie obudowy należą do tych najbardziej przewiewnych, czyli po prostu redukują temperatury wewnątrz obudowy. Oprócz tej siatki na przodzie, która widać swoją drogą, że jest szara. Ale nie tylko ten element jest szary, także jeśli chodzi o ten filtr na górze obudowy, na topie też jest to wszystko dopasowane i w szarej kolorystyce, więc tutaj naprawdę Cooler Master zadbał o szczegóły. Także jeśli chodzi o ten port U S B, który jest na przodzie obudowy, też co ciekawe, on jest właśnie w szarym kolorze, żeby pasował do reszty. Na duży plus też jest U S B typu C na froncie obudowy, ale tutaj zaznaczam, że oczywiście U S B typu C będzie dopiero działało na obudowie, jeśli Wasza płyta główna posiada wewnętrzny port U S B typu C. Dodatkowo, co zresztą widać, tutaj obudowa ma trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrów z podświetleniem, y, których kolorami można sterować za pomocą tutaj przycisku. Na obudowie jest bardzo dużo różnych trybów, e, właśnie takiego podświetlenia tęczowego, czy pojedynczych kolorów, e, gdzie można sobie tutaj ich tryby też, em, zmieniać. Co należy zaznaczyć w tej obudowie, to jest to, że jest też fabrycznie tutaj na boku obudowy kontroler. Kontroler, który jest w obudowie, obsługuje złącza R G B, ale także złącza P W M, czyli po prostu od wentylatorów. No i właśnie w tym kontrolerze są już wpięte trzy wentylatory, które są na froncie obudowy, ale też jest możliwość podłączenia do niego jeszcze jednego wentylatora z podświetleniem A R G B. No i jak widać w tej obudowie wentylatora wyciągającego ciepłe powietrze z obudowy nie ma fabrycznie, więc taki wentylator można sobie dokupić i wtedy też można go wpiąć oczywiście do tego kontrolera. Z najważniejszych informacji o kompatybilności tego chłodzenia, na topie obudowy można zamontować chłodnicę trzysta sześćdziesiąt milimetrów, to samo na froncie obudowy, oczywiście będzie to zawsze trudniejsze na froncie. Co do chłodzeń powietrznych, tutaj maksymalna wysokość wieży chłodzenia może mieć sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, więc można powiedzieć, że wszystkie takie popularne kulery się po prostu zmieszczą. Karta graficzna tutaj może mieć maksymalnie czterdzieści jeden centymetrów długości, więc też tutaj w zasadzie wszystkie istniejące grafiki, mm, łącznie z tymi czterdzieści osiemdziesiątkami, czterdzieści dziewięćdziesiątkami, R T X-ami, wszystkie też się zmieszczą. No i w obudowie też są sanki na dyski H D D oraz S S D. No i spód obudowy tutaj standardowo jest filtr przeciwkurzowy, który jest wysuwany, więc można w łatwy sposób go czyścić. No i takie udogodnienie do wyprowadzania przewodów, estetyki. Tutaj też są trzy gumowe otwory na wyprowadzanie przewodów. Co do chłodzenia powietrznego Cooler Mastera, ono oczywiście będzie lepiej pasowało w przypadku takiej obudowy niż inne chłodzenia powietrzne, jakie są na rynku, ponieważ no, jednak tutaj mamy logo Cooler Mastera, które pasuje do loga, które jest na obudowie.
Ale pomijając to, chłodzenie też jest to typ chłodzenia z wentylatorem R G B, a nie A R G B. Co to oznacza? Że po prostu chłodzenie takie wpinacie, mm, wtyczkę od wentylatora do złącza na płycie R G B czteropinowego, a nie trzypinowego R G B. W przypadku, jeśli nie posiadacie złącza R G B na Waszej płycie głównej, nie martwcie się, mm, nie będzie problemu, ponieważ tutaj producent Cooler Master daje w zestawie kontroler, taki pilocik, za pomocą którego możecie i tak zmieniać kolory, tryby, efekty podświetlenia, ale także jasność. No i co do kompatybilności tego chłodzenia, tutaj też nie będzie problemu, ponieważ można je zamontować na wszystkich starszych soketach Intela, jak jedenaście pięćdziesiąt, jedenaście pięćdziesiąt jeden, Intele też jedenastej generacji, czyli właśnie soket tysiąc dwieście, czy też na przykład najnowszą dwunastą czy trzynastą generację pod L G A tysiąc siedemset. Elementy montażowe też są pod płytę A M D, oczywiście ich tutaj nie zabrakło, pod starsze M trzy czy nowsze M cztery i najnowsze A M pięć. To chłodzenie powietrzne Cooler Mastera przetestowałam z moim procesorem i siedem dziewięć tysięcy siedemset K o temperaturach zaraz, ale jeszcze najpierw parę słów o tym chłodzeniu powietrznym. Jeśli chodzi o ten wentylator, to tutaj prędkości jego są w okolicach dwa tysiące R P M na minutę, no i spód tego chłodzenia jest to alumi-, aluminium, więc niestety tutaj spód nie jest z miedzi. No i temperatury, najwyższe jakie zanotowałam to zaledwie sześćdziesiąt dziewięć stopni pod pełnym obciążeniem i zrzucane są ciągle do około sześćdziesięciu jeden stopni. Dla porównania na tym samym procesorze kilka modeli chłodzeń wodnych trzysta sześćdziesiąt milimetrów osiągało właśnie okolice pięćdziesięciu sześciu czy pięćdziesięciu ośmiu stopni, więc o dziwo różnice są bardzo niewielkie, chociaż tutaj też należy zaznaczyć to, że testowałam to chłodzenie wraz z tą obudową, czyli obudową bardzo przewiewną, a w przypadku tamtych właśnie chłodzeń trzysta sześćdziesiąt milimetrów w innej obudowie Cooler Mastera. Co do prędkości przy pomiarach maksymalnego obciążenia, tutaj wentylator na tym chłodzeniu powietrznym, e, pracował, e, z prędkością tysiąc pięćset okolice R P M. W każdym razie wniosek jest taki, że ta obudowa jest przewiewna, tym bardziej, że pozwala jeszcze na montaż, e, na topie i na froncie A J do trzystu sześćdziesięciu milimetrów, więc jak najbardziej, e, ta obudowa się sprawdzi do większości zestawów, jeśli ktoś myślałby na przykład o zbudowaniu nowego komputera stacjonarnego, czy na przykład modernizacji obecnego. Co do tego chłodzenia oczywiście pasuje ono wizualnie, jednakże, e, tak jak tutaj mówiłam, e, należy jednak pamiętać o tym, że nie ustawicie dokładnie takie, takiego samego podświetlenia, jak jest tutaj na froncie obudowy. Nie ma tych efektów tęczy, jest tutaj, e, złącze R G B, które możecie podłączyć do Waszej płyty głównej, do czteropinowego złącza lub po prostu sterować podświetleniem, e, tych pojedynczych kolorów z poziomu tego pilota, który jest tutaj na chłodzeniu. A teraz już to wszystko, standardowo linki do tych dwóch rzeczy, do obudowy, ale także do chłodzenia w opisie pod tym materiałem. No i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia i cześć!